Kantorowice leżą w północnej części Krakowa. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku zostały wchłonięte do e, miasta. Osiedle Kantorowice datuje się od dwunastego wieku. E, kilka chałup było w dolinie rzeki Baranówki, należało do e, zakonu Bożogrobowców w Miechowie. Później Kantorowic właściciele się zmieniali i mogilscy cystersi Kantorowice w posiadaniu mieli. W piętnastym wieku na terenie Kantorowic była już karczma, w osiemnastym wieku był dwór i y, młyn. Dwór y, trwał pod zaborami. Pod zaborami z tego dworu były zabrane dwie krakowskie skrzynie kosztowności. Budynek samego dworu dotrwał do lat pięćdziesiątych. W latach pięćdziesiątych został y, wyburzony i postawiony na tym inny dom. Zachowały się dwa dokumenty i figurka świętego Dominika, która stała w sieni tego dworu. Ludzie święcili pokarmy, każdy tego Dominika widział, znał. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku zaczęto to budować cegielnię. Ludzie miejscowi tu pracę mieli. Nowa huta się budowała, bloki się budowały z tej cegielni. Było tu wyrobisko, wydobywano glinę, wózki takie jeździły na linach, z tej gliny właśnie cegłę wyrabiano.
To, co dzisiaj Kantorowice mają, to jest zasługa przede wszystkim mieszkańców. To miejsce, w którym jesteśmy tutaj, Uroczysko Kantorowice, to miejsce powstało w ramach jednej z licznych edycji budżetu obywatelskiego. Mieszkańcy Kantorowic uczestniczą we wszystkich dotychczasowych i wszystkie udało im się wygrać. I dzięki temu właśnie jesteśmy w Uroczysku, mamy plac zabaw, mamy piękny teren na Kantorowickim Błoniu, czyli boisko sportowe, mamy scenę, na której się wiele dobrego dzieje, głównie latem, bo tam wtedy odbywają się imprezy okolicznościowe.
W dwa tysiące jedenastym roku powstało Stowarzyszenie Przyjaciół Zesławic i Okolicy Bez Granic. Była to bardzo mobilna, zorganizowana grupa ludzi, którzy chcieli tu zmieniać okolice. Tu, gdzie teraz stoimy, były łąki, tereny niezagospodarowane, które wolą mieszkańców chcieliśmy stworzyć przestrzeń dla rozwoju, dla zabawy, dla kultury. Powstał plac zabaw jako jeden z trzecich w Krakowie, Smoczy Skwer.
Potem powstało boisko do piłki nożnej dla dzieci, powstało boisko wielofunkcyjne do koszykówki i do siatkówki. Powstał piękny ogród społeczny, gdzie mieszkańcy zagospodarują sobie i uprawiają tutaj. Jest to jeden z chyba z piękniejszych ogrodów w Krakowie, gdzie Zarząd Zieleni Miejskiej przywoził tutaj też studentów na zajęcia i pokazywali im, jak ludzie potrafią tutaj zadbać o ten ogród.
Na pewno można by wyróżnić kilka takich grup mieszkańców. Pierwsze to są ci rodowici kantorowiczanie z dziada pradziada, z pokolenia na pokolenie. Druga część to są Zesławice, które zasadniczo powstały w latach pięćdziesiątych, kiedy powstawała cegielnia Zesławice, no i potrzeba było ludzi do pracy, do budowy nowej huty i tam powstało to osiedle. I trzecia grupa to są ci mieszkańcy już najnowsi, z ostatnich kilku, może kilkunastu lat. Są gospodarstwa, niektórzy uprawiają pole, z tego żyją, inni pracują w zakładach pracy, w urzędach.
Mieszkam tutaj od czternastu lat. Cieszę się z tego miejsca, bo przede wszystkim dominuje tu cisza. Życie podobne jak na wsi. No, znam praktycznie moje najbliższe otoczenie. Fajni ludzie. Mieszkam na wiejskim zakątku. Mam dwie sąsiadki po dwóch stronach. Jesteśmy singielki, mieszkamy ze zwierzętami. Dwie z kotami, jedna z psem. W tym bloku, w którym mieszkam, mieszkam od nowości, czyli od czternastu lat. Jak widać, Kantorowice się rozrastają, budują się coraz to nowsze. W tej chwili chyba jest projekt na kolejnych szesnaście budynków.
Kiedy to miasto się tak bardzo zbliżało do Kantorowic, ksiądz proboszcz Migas ufundował kościół, kółko rolnicze z Kantorowic. Ufundowało obraz Miłosierdzia Bożego do kościoła, jak tu kościół duszpasterstwo zaczynało. Ksiądz proboszcz wystawił dzwonnicę, zostały powieszone dzwony, już obecny proboszcz.
Kościół jest stosunkowo młodym budynkiem, bo pochodzi z lat osiemdziesiątych ubiegłego wieku, natomiast kryje w sobie kilka bardzo cennych zabytków pochodzących z wieku siedemnastego. Krucyfiks, dwóch aniołów w otoczeniu tabernakulum oraz figura Chrystusa Zmartwychwstałego. Jeszcze można wspomnieć o relikwiach świętego Stanisława, które są jeszcze starsze, bo sięgają jedenastego wieku, pochodzą z katedry na Wawelu.
Ksiądz proboszcz wyszedł nam, mieszkańcom, z taką propozycją, żeby pierwsza wspólna, duża impreza integracyjna w Kantorowicach była zorganizowana właśnie pod jego szyldem, ponieważ jeszcze wtedy mieszkańcy nie mieli zarejestrowanego stowarzyszenia. W związku z tym to, co nam się udało, to tak naprawdę zapoczątkowaliśmy wspólnie ze stanicą edukacyjno-charytatywną, bo tak się ta instytucja nazywa.
Mieszkańcy Kantorowic się angażują nie tylko w sprawy religijne, sprawy kościoła, ale także w sprawy lokalne. Między innymi powstaje dużo inicjatyw, które zapoczątkowali mieszkańcy, chociażby budowa klubu Zakole, chociażby zagospodarowanie placu na Błoniak, organizacja dożynek, różnego rodzaju imprez. Także tutaj mieszkańcy są tego spragnieni, żeby coś dla tej wspólnoty robić.
Jesteśmy w osiedlu Kantorowice. Dawniej było to osiedle bardzo zaniedbane. Było zarośnięte krzakami, nie było tego klubu kultury. Kiedy pan prezydent Majchrowski tu przyjechał do nas na Święto Plonów, które organizowaliśmy włącznie z mieszkańcami, i przyprowadziliśmy pana prezydenta Majchrowskiego. Tutaj pokazaliśmy, jak tu wygląda właśnie to miejsce. Pan prezydent Majchrowski powiedział, proszę zrobić projekt tego budynku i on wtedy da pieniądze. I powstał klub siłami wszystkich mieszkańców tutaj, bo mieszkańcy są bardzo zorganizowani tutaj, bardzo dbają o estetykę tego osiedla. Niedaleko klubu powstało boisko sportowe. Teren został już przeznaczony pod zieleń, żeby mieszkańcy mogli się tutaj spotykać i różne imprezy organizować, bo tu jest dużo rolników. Święto Plonów, bardzo duży Dzień Dziecka organizują. W związku z powyższym to takie jest takie centrum osiedla Kantorowic. Organizujemy też wycieczki dla mieszkańców tutaj, oczywiście z pieniędzy Urzędu Miasta załatwiamy pieniądze jako stowarzyszenie. Takie wyjazdy na Pstrąga, mieszkańcy wszyscy jeżdżą, emeryci, renciści. Także mieszkańcy w tej chwili są bardzo szczęśliwi, że to wszystko powstało.
Kiedyś społeczność tutaj lokalna i stowarzyszenie tutaj w Kantorowicach, które jest od kilku lat, mówi: słuchaj, będziemy tu budowali taki piękny obiekt, taki klub. To fajnie by było, jakbyś tutaj ten klub nam, że tak powiem, przejął i prowadził jako szef, jako kierownik. No, w Teatrze Ludowym grałem, ale sobie pomyślałem, można spróbować. No i, i wystartowałem do konkursu i w dwa tysiące osiemnastym roku tutaj został wzniesiony ten klub i zostałem szefem. To była jakaś taka szopa, taki garaż i Stowarzyszenie Kantorowickie bardzo usilnie prosiło tutaj prezydenta Majchrowskiego, żeby się zajął tym miejscem. I przychylił się do ich próśb, dał troszkę pieniędzy i najpierw to miała być taka zwykła świetlica dla stowarzyszenia. Oni się tylko mieli tutaj spotykać raz na jakiś czas. Prezydent powiedział: słuchajcie, nie, to ja wam tutaj dam troszkę więcej pieniędzy i stworzymy piękny, ładny klub z dużą, wielką salą. I tak się też stało. Mieliśmy tutaj mnóstwo spotkań właśnie na parafii u księdza, ponieważ jeszcze klub nie funkcjonował. Co społeczność tutaj chce, jakie działania, jakie zajęcia, jakie sekcje tutaj. I mieszkańcy wskazali nam te właśnie działania, które chcieli. I myśmy to tutaj wdrożyli.
Wydawało się, że na początku jej mamy dwie takie salki wykładowe i jedną wielką salą, taką salę widowiskową na sto osób, że to będzie aż za dość i jest już za mało. Jedna sala hula, druga hula, więc cały czas coś się tutaj dzieje. Mamy angielski, dwie grupy. Teraz panowie grają, zresztą tutaj widać na, na kamerach w tenisa stołowego. Za chwilę jeszcze przyjdą panie na zumbę, a przed chwilą właśnie tutaj przyszły panie, takie sąsiadki, które się tak skrzyknęły, jest ich około piętnaście osób i raz na dwa tygodnie spotykają się w celach warsztatowych. Warsztaty związane z gotowaniem, kosmetyką, warsztaty mydełek, warsztaty z kwiatami związane. I my jakby organizujemy im to i one po prostu się tutaj spotykają. Tu mają praktycznie otwarty klub cały czas. Piękny mamy księgozbiór, można sobie przyjść, książkę poczytać. Mamy przepiękną salę zabaw dla dzieci. Matki przechodzące tutaj z wózkiem przychodzą na herbatkę, na kawę, zagrzać się. Także klub stał się takim centrum społeczności tutaj, tej takiej, w tym miejscu, właśnie w, właśnie w Kantorowicach.
Zwieńczeniem, takim podsumowaniem całej, całego zakresu naszej działalności rocznej to są organizowane przez stowarzyszenie pikniki. Pikniki robimy dla mieszkańców, z, razem z mieszkańcami. Robimy pikniki tematyczne, które nawiązują w jakikolwiek sposób do tego, co się na osiedlu dzieje, albo tego, co się będzie mogło dziać. Jeden z ostatnich pikników to w zeszłym roku to był piknik na Dzikim Zachodzie i z, dla nas jedną z ważniejszych rzeczy to jest współpraca z księdzem proboszczem. Jednym z najbardziej charakterystycznych punktów tego naszego spotkania z mieszkańcami to jest bigos, który ksiądz przyrządza na to spotkanie. Na ten słynny bigos od parunastu lat już przyjeżdżają ludzie z okolicznych osiedli. My ostatnio, przez ostatnie parę lat pomagamy księdzu, żeby go odciążyć w krojeniu składników, które on dostarcza. Kroimy kapustę, kroimy kiełbasę. Potem jego ręka dopieszcza już potem ten bigos. Na ostatnim pikniku wydaliśmy ponad dwieście pięćdziesiąt porcji tego bigosu.
Konkurs Palm Wielkanocnych jest już tradycją. Nasze przedszkole Kolorowy Obłoczek wzięło w nim udział drugi rok. Zdobyliśmy pierwsze miejsce. No najpierw tak naprawdę staramy się przygotować kolorystykę. Zastanawiamy się, jak będziemy dobierać kolory, z czym one będą związane. Następnie zastanawiamy się, jakie materiały zostaną tutaj użyte, bo palma wykonana jest od podstaw samodzielnie. Staramy się tutaj tak naprawdę kultywować tą tradycję parafialną, nie tylko właśnie biorąc udział w Konkursach, które organizuje ksiądz proboszcz, więc spacerujemy tutaj bardzo często z naszymi przedszkolakami, z racji tego, że nasze przedszkole mieści się bardzo blisko kościoła, więc podziwiamy te piękne kwiaty, które tutaj ksiądz sadzi, różnorodne, zależy jaka to jest pora roku. No, często psy nas witają, głośno szczekają, więc jak wiadomo dzieci bardzo kochają zwierzęta.
Smok, Fides,
No i mogą dzieci gdzieś tam sobie z tymi psiakami porozmawiać, ale raczej się do nich nie zbliżamy.
Amores, Smok,
Myślę, że możemy powiedzieć o naszym księdzu proboszczu, że jest liderem życia społecznego, bo angażuje się bardzo w życie społeczne.
Fides, Amores, Smok, Fides.
Ksiądz proboszcz ma przede wszystkim wiele talentów, ale chyba to, co mnie najbardziej się podoba, to talent ogrodnictwa. Praktycznie każdy swój wolny czas spędza tutaj w ogrodzie, pielęgnuje, pilnuje, podlewa, przesadza, sortuje. Biorę przykład od księdza Jana, a właściwie to od niego się uczę ogrodnictwa, wymieniam z nim poglądy, czasami kwiaty. No i dzięki temu w moim gdzieś tam małym ogrodzie też zaczyna być ładnie.
Każdy człowiek ma jakieś zainteresowania. No, przede wszystkim y, kocham zwierzęta, czego są świadectwem psy, które u mnie się znajdują. No i kocham kwiaty. Pracuję przy kwiatach w wolnym czasie. Jak mi ten czas pozwala, to tak.
Ksiądz jest wymagający jako proboszcz, dba o dyscyplinę, o przygotowanie przed mszą.
Pachną.
Do służby liturgicznej dołączyłem idąc do czwartej klasy podstawówki, no to to jest około dziesięciu lat. No ze względu, że koledzy moi byli w służbie liturgicznej, to też chciałem, chciałem dołączyć. Tak zostało, mi się to podobało i no i tak jest do teraz. Teraz już trochę rzadziej ze względu na małżeńskie obowiązki też, ale jeżeli tylko mogę, jeżeli tylko jestem w stanie, to nadal przychodzę i przychodzę z radością służyć tutaj.
Od początku, kiedy przyszedł do naszej parafii ksiądz proboszcz, organizował akcje charytatywne, zbiórki żywności dla potrzebujących. Nasza parafia współpracuje z krakowską fundacją. Jest to fundacja Mój Dom dla bezdomnych, którzy tam znajdują swoje miejsce, tam y, dostają posiłki, nocleg. Zabieram te dary z parafii od księdza, zawożę do tej fundacji tam. Jednocześnie dokładam swoje produkty, które wyprodukuję w własnym gospodarstwie, które są niezbędne do tego, żeby przygotować posiłki, obiady. Są to ziemniaki, inne warzywa, kapusta, marchew.
Gdy idzie o akcje charytatywne w naszej parafii, to myślę, że pan Janusz Grela gra naprawdę pierwsze skrzypce. Bardzo chętnie się włącza w tą akcję, nie tylko, że te towary zawozi swoim samochodem na swój własny koszt, ale także dzieli się tym, co sam wyprodukuje. Jest rolnikiem od wielu lat, dlatego swoimi produktami również się dzieli. Caritas Krakowski organizował taką akcję Kilo, żeby każdy przekazał jeden kilogram jakiegoś produktu na rzecz potrzebujących. Od tego się zaczęło. I później myśmy to spotęgowali. Dary parafianie przynoszą przed ołtarz Bożego Miłosierdzia do kaplicy bocznej.
Mamy wspólne cele, bo celem na przykład dla mieszkańców Zesławic Kantorowic to było poprawienie komunikacji, która tutaj funkcjonuje. No jesteśmy osiedlem trochę peryferyjnym zarówno Zesławice, jak i Kantorowice i dla nas zawsze od samego początku, oprócz integracji społecznej tutaj lokalnej Zesławice i Kantorowicach, dla nas też była poprawa jakości życia tutaj. Dla nas podstawową jakością życia to jest komunikowanie tego osiedla z komunikacją miejską. Udało się uruchomić nowy autobus, który obsługuje teraz w środę ulicy Mistrzejowickiej i Okulickiego. Jest to dla nas bardzo dobre rozwiązanie, bo skraca to dojazd, nie robimy koła przez centrum całej Huty, tylko skraca w okolice szpitala Rydygiera i na Mistrzejowice. W ciągu siedmiu minut jesteśmy w stanie dojechać, a przedtem był godzinny dojazd ze względu na siatkę połączeń. Jest to dla nas bardzo ważne. Jednym z ostatnich naszych, yy, uważam, rewelacyjnych zajęć było to tak zwane sprzątanie świata. Przyszło bardzo dużo ludzi, w tym zależało nam na tym, żeby dzieci też przyszły. Wraz z dorosłymi, z worami przeszliśmy całe dorzecze tutaj lokalnego potoku, czyli tej rzeki Baranówki. Wyzbieraliśmy mnóstwo śmieci, wszystko to, co ludzie potrafią wyrzucić do trawy, wzdłuż rzeki, a nie do kosza.
Przede wszystkim czekamy z wielką niecierpliwością na chodnik. Mamy prawomocne pozwolenie na budowę i przyrzeczenie Zarządu Dróg Miasta Krakowa, że lada moment powinien zostać ogłoszony przetarg na, na prace budowlane. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku już będziemy mogli bezpiecznie przejść nowym chodnikiem. Prawdziwa mała ojczyzna, o którą e, trzeba dbać, w której się bardzo dobrze żyje i oby tak dalej, tak? Oby ci mieszkańcy nie przestawali w tym, co robią, żeby byli dalej tak mocno aktywni.